Stoisz przed ekranem, scrollujesz platformy streamingowe i znowu to samo. Poświęcasz więcej czasu na przeglądanie treści niż na ich oglądanie. Ale mam dla ciebie rozwiązanie. Oto 5 tytułów, każdy tak różny, że na pewno spośród nich znajdziesz coś dla siebie. Od brutalnej i pięknej wizji upadku Stanów Zjednoczonych przez czyszczenie japońskich toalet, aż po k-popową walkę z demonami. Zacznijmy od jednego z moich ulubionych filmów na tej liście, czyli Civil War. Dlaczego ulubione? Myślę, że się zorientujesz w trakcie. Jest to film Alexa Garlanda, którego być może kojarzysz z produkcji takich jak Anihilacja albo Ex Machina. O czym właściwie jest film? Jeśli chodzi o tło, tłem wydarzeń dla rozwoju postaci jest wojna domowa w Stanach Zjednoczonych, jak zresztą tytuł wskazuje. Jest to w jakiś sposób echo, powiedzmy, wojny secesyjnej, która miała miejsce w XIX wieku w Stanach Zjednoczonych, tylko że tam mieliśmy północ i południe, a tutaj mamy wschód i zachód. No jest to po prostu jakaś arbitralna linia podziału stron jednej i drugiej. I to, co jest wartościowe moim zdaniem, żeby taką perspektywę przyjąć, to ten film nam też wskazuje, to są trochę bezimienne strony. Nie mamy tutaj walki tych dobrych z nazistami na przykład, albo tych dobrych z komunistami. Nie, nie, nie. Mamy wschód i mamy zachód. I to jest tyle. I nie wiemy nic, czym te dwie siły się od siebie różnią, bo to nie jest istotne. I teraz wkraczamy do przedstawienia protagonisty. Protagonistką w tym wypadku jest, uwaga, uwaga, fotograf wojenny, którą gra Kirsten Dunst. Jest to aktorka, którą na przykład możesz kojarzyć z serii od Sama Raimiego Spider-Man z Tobey Maguire'em w roli głównej. Ona tam grała MJ i to, co jest też ciekawe, ona grała w wywiadzie z wampirem. Tam, gdzie gra Tom Cruise i Brad Pitt, ona była tą małą dziewczynką, ale zdążyła już trochę podrosnąć, teraz jest już dorosłą kobietą i w tej produkcji właśnie gra protagonistkę naszą, fotografa, który przemierza te Stany Zjednoczone, robi zdjęcia i to uwiecznia. I ten aspekt bycia fotografem to jest moim zdaniem ciekawy twist dla opowiedzenia historii, ponieważ to, co Kirsten Dunst nam mówi, jej postać nam to tłumaczy, że fotograf w takim wypadku jest bezstronny, relacjonuje, obserwuje, nie ingeruje i nie ocenia. I to jest rola fotografa, żeby pokazać, co się tutaj dzieje. I to jest świetny pomysł na przedstawienie filmu, zwłaszcza w tak polaryzującym okresie, jaki jest teraz. Media społecznościowe, telewizja, ludzie lubią się dzielić na każdy możliwy sposób i wybierać sobie, że to będzie górka, na której oddadzą życie. To konkretne przekonanie jest czymś, dla którego warto jest zaprzepaścić swoje relacje z bliskimi, z szefem, z przyjacielem, bratem. Tak, ta konkretna kwestia jest tym czymś. I ten film właśnie nam mówi coś innego, że wojna Jest na pewien sposób bezstronna, tak można na to popatrzeć, lub mówiąc po prostu prościej, nie mamy dobrych, nie mamy złych. Ci i ci do siebie strzelają. I tutaj ja bym ci chciał powiedzieć o jednej konkretnej tylko scenie. To nie będzie jakiś duży spoiler, ale moim zdaniem ona jest tak świetna, że warto o tym powiedzieć. Jest dwóch snajperów, którzy strzelają do jakiegoś tam innego snajpera. I w pewnym momencie jeden z reporterów się pyta, wy jesteście z tych, czy jesteście z tamtych? I ten drugi jest z tych innych, czy kim on właściwie jest? Na co ten snajper mu odpowiada bardzo prostą rzecz. My chcemy zabić jego, a on chce zabić nas. Czego nie rozumiesz? No właśnie, że koniec końców to jest najbardziej podstawowy element patrzenia na świat. Jeden chce zabić tego, albo drugi chce zabić tego. A strony, flagi, mundury to jest rzecz drugoplanowa, kiedy jesteśmy w centrum wydarzeń i patrzymy na to, tak jak w tym wypadku reporter patrzy przez szkło własnego obiektywu. Albo ktoś chce skrzywdzić kogoś, albo ten inny ktoś chce skrzywdzić tą drugą osobę. Więc coś, co moim zdaniem jest bardzo wyjątkowe, to jest pewnego rodzaju ewenement, jeśli chodzi o kino, że nie mamy sądów żadnych. Nasi bohaterowie nie oceniają, są wyobcowani, oni jedynie dokumentują, nawet nie mówią nam, nie mamy takiej nawet ekspozycji, że na przykład, nie wiem, prezydent zwariował i teraz część Stanów się odłączyła, albo tamte Stany takie rzeczy uchwaliły, znowu mamy, no nie wiem, powrót do niewolnictwa, coś takiego, więc znowu mamy wojnę domową. Nie, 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 nic takiego. Nie mamy nic kompletnie, co by nam pozwoliło jako widzom jakiś sąd moralny przyjąć. Jedyne, co to spotykamy ludzi, dobrych i złych, z tej i tej strony. I to jest tyle. I to jest piękne w tym filmie, że można zrobić film jednocześnie nie oceniając. Bo o tym będę mówić za chwilkę, ale mamy taką tendencję, że dość łatwe dla scenarzysty jest, kiedy możemy na przykład jednoznacznie kogoś ocenić, albo opowiadamy historię o naziście. No jak porównamy kogoś do nazisty, no to każdy ktoś jest dobry w porównaniu do nazisty, no hello. Ale tutaj nie mamy czegoś takiego. I to jest świetne. Jest też jedna bardzo dobra scena, która jest no dość mocna w swojej wymowie. Nie będę ci mówił dokładnie jakby co tam się dzieje, ale chodzi o kwestię. Bohater się pyta innych ludzi, że jesteśmy Amerykanami, dlaczego jakby nam to robicie? A tamten mu odpowiada, jakim rodzajem Amerykanów jesteście? Jeszcze kilka słów takich powiedzmy pochwały, żeby ciebie dodatkowo zachęcić do tego filmu. Jak mówiłem, on dotyczy fotografów. No i być może właśnie z tego powodu obserwujemy trochę świat tak, jak fotograf by na to patrzył. I to mi się niezwykle spodobało, ponieważ mamy takie nagle chwile pauzy i oddechu w tym filmie, Kiedy bohater na przykład patrzy na źdźbło trawy i mamy makro ujęcie, jak się porusza trawa na wietrze, które jest piękne, wizualnie jest pięknie zrobione. Mamy tam dużo po prostu ładnych kadrów. No więc jakby to mi się podoba, że jakby oni odrobili swoją pracę domową. No jak już mówię o historii o fotografach, no to przynajmniej film jest kompozycyjnie i wizualnie ładny do obejrzenia. Mamy też piękną scenę, kiedy jest pożar i ogień trawi rośliny i drzewa, ale mamy to nagrane w taki sposób, jakby to było piękne. Czyli mamy właśnie slow motion, dokładne zbliżenia i wszystko jest tak ładnie tam pokazane, te iskry lecące w powietrzu, efekt bokeh, jaki się pojawia. To jest taki efekt, kiedy mamy na przykład płytką głębię ostrości. Ostrość jest tylko na osobie, tło jest rozmazane, ale jeżeli masz jakiś punkt światła gdzieś daleko sobie w tle, to ten punkt światła się rozmyje i stworzy taką wielką kulę świetlną. To jest właśnie bokeh. Jeden z najbardziej preferowanych efektów wizualnych przez fotografów, kiedy robimy na przykład portrety ludziom. No to ja i wiele innych osób lubi właśnie w ten sposób coś takiego dać do tła, no bo to jest po prostu śliczne <laughs> do obejrzenia. Więc ten film nie dość, że jest naprawdę dziełem audiowizualnym, który się świetnie ogląda, to jeszcze dotyczy bardzo wartościowych rzeczy dotyczących polaryzacji, zagrożeń z tego wynikających, no i ogólnie okrucieństw ludzkich. Świetny film, bardzo polecam. Jest na czasie, jakby nie patrzeć, biorąc pod uwagę to, jak teraz wygląda sytuacja w Stanach, więc tym bardziej, tym bardziej polecam ten film. Przejdźmy teraz do następnego filmu. I on nie jest moim zdaniem aż tak dobry, ale mimo wszystko na tej liście go umieszczam. Jest to Norymberga w reżyserii Jamesa Vanderbilta. I przede wszystkim ten film ma zły tytuł, ponieważ on powinien się nazywać Hermann Göring i ten inny gość, z którym gada przez większość filmu. I wtedy ten film byłby lepszy, ponieważ widz oglądając go miałby poprawną jakby wizję tego, czego może się spodziewać po filmie. Sam film nie jest zły, żeby nie było, ale on przede wszystkim jest taką zabawą w kotka i myszkę między Hermanem Göringiem a tym psychiatrą. No dobra, taki ogólnie zarys fabularny, o czym to jest, jeśli nie słyszałeś. Mamy procesy norymberskie i amerykański psychiatra ma po pierwsze sprawdzić, czy ci naziści są zdrowi psychicznie, a po drugie upewnić się, że nie umrą do procesu. Jakby to jest jego zadanie, ale większość filmu on w sumie gada, no głównie z Hermanem Göringiem, którego gra Russell Crowe, który gra bardzo dobrze w tym wypadku. Rami Malek gra z kolei tego psychiatrę i też gra dobrze. Jakby ten film jest po prostu okej, I tutaj chcę cię uczulić na jedną ważną rzecz. To nie jest film w takim znaczeniu, że jest to typowo dobrze napisany scenariuszowo film. On się różni trochę od tego, jaki jest standard pisania filmów. Co ma w ogóle na myśli, mówiąc o standardzie pisania filmów? Odsyłam ciebie do filmu, jaki nagrałem na temat książki Blake'a Snydera Uratuj kotka, czyli jak pisać scenariusze. Lub po prostu przeczytaj tę książkę lub się przyjrzyj najbardziej znanym filmom hollywoodzkim, to zobaczysz, że one mają bardzo analogiczne wątki ze sobą. Film powinien nam opowiadać jakąś przemianę, jakąś historię protagonisty, który znajduje się w świecie, ale w wyniku jego działań świat się zmienia, zło zostaje ukarane, dobre zostaje wynagrodzone, bohater się zmienia, jakiś wątek poboczny powinien być, który jeszcze to umożliwia, jakaś jest refleksja bohatera, czy jakąś rzecz on musi wyciągnąć i świat też się musi zmienić. No i mamy obraz początkowy i końcowy, które są swoimi przeciwieństwami, czyli na przykład Bilbo wyrusza na przygodę z własnej woli, wraca znowu do Shire, ale ten świat nie jest już taki sam, jak był wcześniej, ponieważ Bilbo wie, ile tam jest zagrożeń, niebezpieczeństw i sam jednocześnie jest już innym człowiekiem, bo odbył przygodę i zintegrował to wszystko. Mniej więcej analogiczne rzeczy są w każdym filmie. Czy oglądasz Rainmana, Rockiego, Szczęki, czy nawet ten Civil War, o jakim mówiłem przed chwilą, tam są pewne elementy wspólne. Wyruszenie na przygodę, która jest dobrowolna, która zmienia bohaterów, wątek poboczny wpływający na zakończenie. No super, wszystko jakby się zgadza. Ale tutaj w tej Norymberdze nie ma nic z tych rzeczy, to jest po prostu film dialogu, tak jakby ktoś nagrał podcast z postaciami historycznymi. Nie zrozum mnie źle, ale moim zdaniem to jest taki trochę tani chwyt, kiedy właśnie masz film, gdzie złymi są naziści, no bo jak trzeba się postarać, żeby schrzanić wartościowanie jakieś moralne nazistów w filmie. Naziści są źli. Brawo, pięknie pan to powiedział. Nie mogę się bardziej nie zgodzić z panem. Po prostu wspaniale, że ktoś wreszcie potępił nazistów. Jakby brakowało tego. Ogólnie dialogi są dobre, potępianie nazistów jest słuszne, jakby nie patrzeć. Jest kilka ciekawych, uniwersalnych elementów tam dotyczących tego, że trochę tak jak o tym pisał Browning w książce Zwykli ludzie. No właśnie, to byli zwykli ludzie, że jak poznajemy nazistów, to oni się wydają być normalni, powiedzmy tacy jak ty i ja, a tu się okazuje nagle, do czego są zdolni, co oni zrobili. No i tutaj jakby refleksja, jaka powinna być, no to nie oni są nazistami, oni byli źli, tylko właśnie, no i do tego ten film zmierza, mi się wydaje, ja, ty i oni jesteśmy tacy sami i równie dobrze my moglibyśmy być w ich miejscu, my byśmy mogli być strażnikami w Auschwitz, my moglibyśmy prowadzić na przykład tych żołnierzy tam i jako Wehrmacht mówić co i jak, jako Luftwaffe czy SS robić jakieś porządki, my moglibyśmy być tajną policją, my byśmy mogli wprowadzać ostateczne rozwiązania. Jakby moim zdaniem to jest jakby główna wartość tego filmu.
Przejdźmy dalej. Film Perfect Days od Wima Wendersa, w głównej roli Koji Yakusho. Na pewno źle wymawiam to nazwisko. O czym jest ten film? Mamy człowieka, który zajmuje się czyszczeniem japońskich toalet i śledzimy jego dni, dzień po dniu. Sekwencje czynności, takich samych, jakie wykonuje, ale film jest nagrany w taki sposób, że można powiedzieć, odpoczywamy oglądając go, ponieważ ta rutyna głównego bohatera i sposób jego patrzenia na świat nas uspokaja. Te same czynności, estetycznie nagrane i chwilę relaksu, kiedy bohater na przykład wychodzi z łazienki, patrzy w niebo, patrzy na drzewa, patrzy na cień rzucany przez światło, jakie przenika liście. I wszystko jest takie ładne i pięknie nagrane. I tak sobie człowiek aż myśli, wow, jakie on ma piękne i spokojne życie. Takie perfekcyjne dni, można powiedzieć. Więc to, co jest super tutaj moim zdaniem, to że ten film jest pewnego rodzaju antytezą dla naszego szybkiego, dynamicznego, cały czas zmieniającego się świata i daje nam chwilę na oddech. Więc to jest super. No i jeżeli byśmy nauczyli się analogicznie jak protagonista też tak patrzeć na świat, no to tym lepiej dla nas by było, myślę. Ten film, wydaje mi się, posiada też taki dość ukryty, drugoplanowy wątek dotyczący samotności i tego, no jakby nie patrzeć, no to jest Japonia, tam dużo osób jest samych i bardzo długo trwa, zanim w ogóle z kimś będę w związku, no bo wiadomo, kult pracy i to jest najbardziej istotna rzecz. Nie poznajemy w tym filmie, mi się przynajmniej wydaje, żadnej zdrowej relacji między kobietą a mężczyzną, jakby one wszystkie są jakieś ułomne. I wydaje mi się, to ma znaczenie tutaj. Ale to jakby jest drugorzędna rzecz, taka bardziej refleksja, jaką mam, dotycząca właśnie realiów życia w Japonii. Polecam ci bardzo ten film. Jakby nie patrzeć, wydaje mi się, że coś, kontekst dla tego, jakby idea, jaką on nam proponuje, no to jest uważność, to żeby poświęcać więcej świadomości rzeczom, jakie robimy, jedzeniu kanapki w parku na przykład, patrzeniu na piękno natury i stoicyzm. Z takim, powiedzmy, nie że wyobcowaniem, ale większą stabilnością emocjonalną na pewno, aby spokojnie wykonywać zadania, nie oczekiwać może nic nadzwyczajnego w zamian i po prostu spełnienie, jaką daje nam robienie ludzkich czynności. Takie przynajmniej ja mam refleksje po obejrzeniu tego filmu. Jest naprawdę dobry. Polecam ci go serdecznie. I teraz jesteśmy dalej w naszym azjatyckim fragmencie filmowym i opowiem tobie o bajce. Zupełnie nie spodziewałem się, że mi się tak spodoba. K-popowe łowczynie demonów. Wow, naprawdę nie spodziewałem się, powiem ci szczerze, że ten film będzie tak dobry. Albo ja dziecinnieję, albo on jest naprawdę dobry.
O co tutaj chodzi? Masz gwiazdy K-popu, tak, które śpiewają różnego rodzaju piosenki, bardzo popularne, dynamiczne, takie z pompą, to się fajnie słucha, ale śpiewają je po to, żeby chronić świat przed demonami, bo muzyka oddziela demony od ludzi. No, pomysł jest jaki jest. Kreatywnie scenarzyści tutaj do tego podeszli, ale to, co jest super, że to wszystko jakby się spina ze sobą i dostajemy naprawdę fajną historię. No bo ich determinacja, ich misja stał pod znakiem zapytania, kiedy się okazuje, że demony też wpadły na pomysł, aby za pomocą muzyki opętać ludzi, tak można z kolei powiedzieć. Więc masz naprawdę takie głębokie wątki. Masz demony, które chcą ludzką duszę. No to jest wątek stary jak świat, można powiedzieć. I o co tutaj chodzi, dlaczego jakby o tym mówię? Widzę bardzo wyraźny taki trend teraz, jeśli chodzi o kinematografię, że tematami dość popularnymi, a zwłaszcza jeśli chodzi o młodzieżowe produkcje, są elementy samotności, lęku, depresji. Co mam na myśli? Że bohaterowie muszą walczyć z personifikacją zła w tym kontekście, tylko że to nie jest taki typowy szatan, powiedzmy, jak kiedyś było w literaturze czy w filmach. To nie jest uosobienie całego zła, które chce zniszczyć świat. To nie jest taki Joker, tylko że to jest personifikacja dotycząca strachu, lęku i smutku, depresji. Właśnie o to mi chodzi. Co jest ciekawe, bo te demony w tej produkcji na przykład mówią rzeczy w stylu: tam jesteś samotny, chodź ze mną, już nie poczujesz się samotnie na przykład. Albo jakoś się karmią twoim lękiem, twoją pychą, negatywnymi rzeczami. I w ten sposób jakby twoją duszę chcą uzyskać. No super pomysł ogólnie, jakby nie patrzeć, no bo ubranie tego w taki bardziej metafizyczny kontekst demonów, aniołów, no to jest rzecz wtórna już, jakby nie patrzeć. Nam zależy na dobrej historii, na zmaganiach bohatera, do których my się możemy odnieść, a to są jak najbardziej aktualne tematy strachu, lęku, depresji mam na myśli i możemy sobie to oglądać i sobie myśleć, wow, no rzeczywiście, jakby ja też się zmagam na przykład, jako ta osoba, która jest targetem tych produkcji, możemy sobie myśleć, wow, ja też się zmagam właśnie z takimi uczuciami. No i to tym bardziej jest dla tej osoby wtedy możliwość, żeby współczuć to, co odczuwa bohater, jakieś refleksje mieć później. A to jest funkcja kina, jakby nie patrzeć, żeby właśnie jakieś zostawić z nami refleksje. Na przykład inne tego typu produkcje to była Thunderbolts od Marvela i Stranger Things, które niestety popsuli później, a o tym będę mówić innym razem. Jeśli chodzi o Thunderboltsów na przykład, no to tam z kolei element jest taki, tu uwaga, spoiler teraz będzie, że bohaterowie, aby wygrać na sam koniec, muszą połączyć siły, pokonać własne demony i własne lęki, własne jakieś ukryte negatywne skłonności, żeby móc w tym samym pomóc Bohaterowi, który jest super potężny, ale ma bardzo, bardzo mroczne alter ego. I bez ich pomocy on nie jest w stanie poradzić sobie z własną depresją, bo jego alter ego to jest taka jakby depresja, można powiedzieć. Więc aby pomóc mu przezwyciężyć własną depresję, muszą najpierw pokonać własne demony, aby pokazać mu, jak pokonać demony. Super. Naprawdę genialny pomysł na napisanie scenariusza. Naprawdę genialny. W Stranger Things, w tych nowych sezonach z kolei, też spoiler, ale to tam mniejsza o to, to masz z kolei tego Vecnę, łamane Henry'ego, łamane One, to jest ten główny antagonista, jak się okazuje, który też karmi się tymi wszystkimi negatywnymi skłonnościami w ludzkim umyśle. To znaczy, wykorzystuje on twój strach i lęk, aby oddzielić ciebie od innych, abyś czuł się samotnie i wtedy, kiedy właśnie ten lęk i strach odciska na człowieku piętno, kiedy jest słaby, on atakuje i oczywiście tak jak jakiś typowy psychopata zabija tego człowieka, no bo jak żeby inaczej. Więc mamy ten trend w kinie i ja to bardzo wyraźnie widzę i te K-popowe łowczynie demonów to jest kolejna produkcja, która jakby ten sam motyw odgrywa i możemy sobie zadać pytanie, z czego to wynika. Wydaje mi się, że to wynika z tego, co się dzieje obecnie w mediach społecznościowych, z tych fal depresji wśród młodych ludzi, jakie widzimy nie tylko jakby na mediach społecznościowych, ale nie wiem jak ty, ja miałem okazję widzieć po osobach z grona moich znajomych, że rzeczywiście wzrasta jakby ta, powiedzmy, samoświadomość problemów i też sposoby leczenia tego. Ale widzę jakby reakcję ze strony osób tworzące dzieła jakieś literackie, filmowe. No i tutaj rzeczywiście mamy ten ruch, powiedzmy, i on jest o tyle ciekawy, że zestawia nam z jakimiś negatywnymi aspektami metafizycznymi mrocznych, demonicznych sił te właśnie skłonności. Czyli mamy znowu taką jakby powrót do czegoś bardzo pierwotnego, walki dobra ze złem. To jest najlepszy motyw do opowiadania ogólnie, ale to, co jest jakby wartościowe tutaj do zapamiętania, to że widzimy jednoznacznie, że scenarzyści w popkulturze utożsamiają te własne lęki skryte i tak dalej z czymś złym. Czyli nie po prostu z jakimś skorumpowanym człowiekiem, po prostu czymś tam shady, nie, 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 złym. No bo jakby nie patrzeć, siły nieczyste, te demony, wszystkie inne, te potwory, no to są siły zła. Tutaj nie ma jakby co nawet tego udowadniać. Jak coś jest obrzydliwe, jakieś takie powykrzywiane, no to musi być złe. <laughs> Ogólnie to jest najprostszy też motyw. Polecam tobie ten film. Na pewno coś, co wyniesiesz, tak jak ja wyniosłem, no to jest wiele dobrych piosenek, jakie na pętli można słuchać, bo są super. Jedna bitwa po drugiej od Paula Thomasa Andersona. Jest to bardzo znany reżyser, który produkuje bardzo złożone i raczej bym powiedział ciężkie do przyjęcia filmy.
W tym wypadku, i nie będzie mi o tym łatwo mówić, chociażby z tego powodu, że ten film jest trudny w odbiorze. O czym on jest? Śledzimy losy rewolucjonistów, łamane terrorystów, łamane marksistów, którzy tam sieją zamęt, spędzają razem ze sobą czas i mamy próby jednego z nich, Leonardo DiCaprio, aby odszukał i uratował swoją córkę. No to mamy taki bardzo też znowu stary, egzystencjalny motyw. Ojciec chce uratować córkę. No super, wszystko jakby tutaj rozumiemy. I DiCaprio sam jest i sam spotyka na swojej drodze osoby z różnych środowisk, które reprezentują zupełnie różne idee. Że jakby ten człowiek jest jakby karykaturalną wyobrażeniem jakiejś idei. No na przykład marksizmu, na przykład faszyzmu, żeby jakby nam pokazać, z jakiego powiedzmy otoczenia jest jakiś bohater, to on jakby mówi coś, co wykrzywia tą ideę. No to mówię bardzo dużymi ogólnikami, bo ci nie chcę spoilerować, ale na przykład coś, co jakby nie ma aż tak dużego znaczenia. Mamy faszystów i ci faszyści nagle mówią do siebie, jakby dałby taką jakąś modlitwę i pozdrowienie do świętego Mikołaja, co jakby podkreśla nam fanatyzm taki powiedzmy religijno-filozoficzny tych bohaterów. No ale mówią tam i niech nam błogosławi święty Mikołaj albo coś takiego. I jakby jest taka scena i wiele tego typu scen, gdzie ja po prostu patrzę na swojego przyjaciela takie, co tu się w ogóle dzieje? No i mnóstwo jest tego typu rzeczy, które nam jakby pokazują problematykę danych bohaterów i dlaczego jakby ich sposób patrzenia na świat jest głupi albo zły, albo po prostu nam wskazuje na błędy filozoficzne w podejściu do życia tych ludzi. Albo tam jeden bohater siedzi w szkole, zjarany, i tam ktoś tam mówi o historii i tam mówił, a chcecie mi tutaj znowu, bo on zaczyna nagle palić na sali, w tym jakby ogólniaku, i tam mówił, że nie może, on znowu chcecie odbierać wolność, to jest wszystko, co ten kraj robi od wieków. <laughs> Takie w ogóle z czapy te w ogóle rzeczy, a to jest właśnie ten marksista, łamane terrorysta, łamane, nie wiem nawet jak to nazwać, rewolucjonista i on ma takie podejście do życia właśnie. Więc film jest super pod tym względem. Wydaje mi się, on mi trochę przypomina, i to może być spory strzał, ale powieści od Dostojewskiego, bo u Dostojewskiego, czy byś czytał Zbrodnię i karę, Idiotę, Biesy czy Braci Karamazow, to jest trochę tak, że poszczególne postacie to nie są bohaterowie, tylko to są idee ubrane w imię i nazwisko, bym tak to powiedział. I każda z nich jest na pewien sposób ułomna. Jakby tam nie masz pozytywnych, idealnie dobrych bohaterów, może z wyjątkiem Aloszy Karamazowa. Ale tak to wszyscy mają jakby pozytywne i negatywne strony. I albo są bardzo źli, czy jakby takie spektrum jest po prostu. I są poprzesuwani.
Ale tam nie masz ogólnie dobrych bohaterów. Poza tym Aloszą właśnie. No ale wracajmy. Ci bohaterowie u Dostojewskiego wchodzą ze sobą w interakcję i na podstawie tych interakcji, kiedy te idee w tym metafizycznym świecie fantazji się ze sobą ścierają, my jako czytelnik mamy refleksję i sobie myślimy, a ta idea w konfrontacji z tą ideą w taki sposób by ze sobą walczyły na przykład i to wynika potem z tego wszystkiego, no i się okazuje jednak, że no nie wiem, nihilizm jak zestawimy z jakimś bardziej normalnym poglądem życiowym, no to przegrywa na przykład. Więc jako czytelnik możemy wtedy mieć inne podejście do życia. No i analogicznie w tym filmie jest, tylko mamy na przykład tam marksistów i faszystów właśnie. Ale znowu, ten film też jest bardzo aktualny na czasie, wydaje mi się przez to, bo wątki, do jakich on się odwołuje, są jak najbardziej aktualne. I to jest piękne. Masz tam te aktualne wątki, ale my doskonale sobie zdajemy sprawę z tego, że te wątki opierają się na ideach, które są znacznie, znacznie starsze. To znaczy, mamy w tym filmie działania rasistowskie, ale one się opierają na faszystowskim podłożu, gdzie wiemy, że faszyzm jest czymś starszym znacznie. I mamy tych rewolucjonistów, gdzie ja nazywam ich łamane marksistów, bo właśnie ich idee odnoszą się do marksizmu, gdzie też jakby to jest młoda grupa tych komunistów, rewolucjonistów, ale opierają się na czymś znacznie starszym. No i dlatego jakby nie patrzeć, warto jest zaznajomić się z dziełami kultury, aby dostrzec te rzeczy, że tutaj no, wszystko w kulturze się rymuje ze sobą. Mamy taką sinusoidę tych idei, jak one się pojawiają, znikają, w innej formie się pojawiają i tak wszystko płynie. No ale taka jest przynajmniej refleksja moja. W tym filmie, Jedna bitwa po drugiej, mamy jednego dobrego bohatera jedynie. Jest to sensei, który uczy karate, no bo przynajmniej ktoś, kto zna karate, to wiadomo, musi być dobry, bo to jest dyscyplina. Więc fajnie. Bardzo polecam ten film. Naprawdę jest świetny. Warto jest go obejrzeć. I na pewno mnie zachęcił, żeby zobaczyć więcej filmów od Paula Thomasa Andersona, bo ci powiem szczerze, to był mój pierwszy film tego gościa. Znam go jakby i wiem, jaki film on nawet nagrał, ale nigdy po nie jakby nie sięgałem. No właśnie z tego powodu, że nie zawsze mam ochotę na coś takiego wciskającego w fotel. Ale może warto jednak spróbować. Zostawię ciebie ze świetnym cytatem od jednego z moich ulubionych filozofów, od Marka Aureliusza. Kto popełnia nieprawość, jest bezbożny. Skoro bowiem wszechnatura stworzyła istoty rozumne dla wzajemnej korzyści, by sobie nawzajem stosownie do potrzeby pomagały, a nigdy nie szkodziły. Jasne jest, że ten, kto działa wbrew jej zamiarowi, występuje przeciw temu najczcigodniejszemu bóstwu. Z mojej strony byłoby to wszystko. Do usłyszenia. Jeżeli podobał się Tobie ten odcinek, to kliknij tutaj, aby zobaczyć najlepsze fragmenty z podcastów. I nie zapomnij o subskrypcji.